Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Gamingowiec. Także dzisiaj losujemy sobie tutaj wygranych z odcinka. Już tylko skopiuję sobie. Także 8 komentarzy, wklejam link. No i patrzymy. Startujemy. Debilowski, gratuluję. Napisz mi swój, wklej po prostu swój kanał na YouTube'a. Wklej go sobie pod mój film, pod ten film, pod ten, co teraz będzie. Ja go skopiuję i przez następne dwa filmy będę Ciebie promował. Także jeżeli Wam się spodobało, zostaw suba, łapę do góry, się wam żegnam, cześć.